Odbyć następnego dnia. Policja i antyterroryści od wielu godzin obserwowali teren.
Jadą. Prowadzi Niemiec, łącznik siedzi z boku.
Kur... Topa chyba.
Zatrzymali się.
Jak, wchodzimy?
Poczekajmy na rozwój wypadków.
Kam? Co jest?
Noż to, kontrola. Tylko spokojno, bez głupich ruchów. No i co? Miał być bez broni.
To nie jest broń. Poza tym wy macie.
No my musimy mieć. My handlujemy bronią. Wyciągaj go. Powoli. Spokojno.
To nie!
Spokojno.
Pojedzie z nami jako zabezpieczenie. Zapoznanie skończone. Jedziemy!
Dobry jest skurczybyk.
Oj, nie zdążyłam posprzątać. To był koszmarny dzień.